Kłamstwo wojenne, które Polacy musieli dementować. W 1984 roku niemieccy widzowie jednego z kanałów telewizyjnych RFN usłyszeli, że polscy żołnierze mordowali jeńców w zdobytym klasztorze na Monte Cassino. Według twórców dokumentu pod tytułem Zbrodnie wojenne 18 maja 1944 roku po wejściu polskiego oddziału do ruin klasztoru poderżnięto gardła bezbronnym i rannym jeńcom spadochroniarzom. Film wywołał oburzenie wśród byłych polskich żołnierzy, którzy natychmiast odnaleźli przebywającego na emigracji jednego z 16 spadochroniarzy, którzy 18 maja zostali porzuceni przez swoich kompanów i zdani na łaskę Polaków. Był nim Robert Fretlor, który zeznał, iż nie tylko Polacy oszczędzili jeńców, ale udzielili im natychmiastowej pomocy.
Zobaczyliśmy, że Niemcy się wycofali. Ja poinformowałem, że na klasztorze nie widzę nikogo.
O tej sprawie mówię w WARCASTie, podcaście historycznym, w którym usłyszycie niepublikowane relacje prawdziwych żołnierzy. Link do WARCASTu w opisie, subskrybuj po więcej wojennych historii.